Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować tradycyjnie za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi na październik 2021 roku. Rozkład będę robiła z talii Wizards Tarot. Oczywiście karty były wcześniej już potasowane, ale jeszcze troszeczkę potasujemy na wizji i zobaczymy, jakie energie dla wag będą chciały się tutaj pokazać na październik. Dobrze. I zaczynamy. Zaczynamy od przeszłości. A mamy sprawiedliwość, teraźniejszość, 7 buław. Coś mi tu krzywo wychodzi. No dobrze. 7 buław. Przyszłość. Królowa kielichów. Karta rada. 2 denary. Środowisko, otoczenie. Król mieczy. Trudność, siła. Co zrobić? 3 miecze. I wynik, czy rada, paź kielichów. Dobrze. A może to przesunę, ponieważ nie widać wszystkich kart. O, przepraszam. A już jestem, miałam telefon, przepraszam bardzo. A więc zaczynamy. Już tutaj przesunęłam karty, więc tutaj chyba już lepiej widać. Dobrze. W przeszłości mamy sprawiedliwość, wielkie arkana, więc może to być jeszcze sprawa w przeszłości, ale może jeszcze tutaj echo tej energii może tutaj jeszcze występować w teraźniejszości i w przyszłości nawet, tak? Bo to są wielkie arkana, to może dłużej trwać, tak? Ale już ta energia przechodzi do tej przeszłości, tak? Już może być w dużym stopniu. Ale mówi oczywiście energia sprawiedliwości, że to był czas ważny, żeby przyjrzeć się, czy jest właśnie w Waszym życiu równowaga. Jeżeli właśnie nie czuliście tego, tak, że jest ta równowaga, to dobrze byłoby właśnie tym w przyszłości zająć się tą równowagą, harmonią, żeby doprowadzić, żeby te szale po prostu wyrównać. Oczywiście jak sobie daliście radę z tym tematem, tym bardziej, że tak jak mówię, no wielkie arkana, no to po prostu wymaga też czasu, to nie jest takie proste. Oczywiście jak to wygląda, no to myślę, że będzie bardzo różnie wyglądało u różnych osób. Oczywiście też ważne jest to, jak działamy, tak, żeby później nie bać się, jak przyjdą tutaj właśnie, przyjdzie ta sprawiedliwość, tak, i żeby ona była taka zadowalająca nas, tak? Więc też trzeba w ten sposób postępować, żeby się jej po prostu nie bać. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się 7 buław, czyli ogień. Dużo też takiej może być tu walki, sporów, może będziecie właśnie z kimś jakieś sprawy załatwiać, tak, które mogą być trudne, możecie być też atakowani, tak, przez te inne osoby, ale ważne jest, że Wy jesteście tutaj na uprzywilejowanej pozycji z jakiegoś tam powodu, tak. Macie dobrą tą pozycję, więc myślę, że możecie przeforsować swoją wizję danej sytuacji, sprawy, że macie tutaj właśnie duże szanse, tak, że możecie tutaj właśnie przeciągnąć tą linę na swoją stronę. Więc jeżeli macie tutaj jakieś sprawy do załatwienia, które są trudne, tak, wymagające, to pamiętajcie, że jesteście na dobrej pozycji, tak? I tutaj właśnie to jest bardzo ważne, że jesteście na takiej dobrej pozycji, że możecie po prostu więcej jakby też wymagać, tak? Dobrze. Ale oczywiście to też nie obędzie się bez oporu, tak? Będzie tutaj też walki, tak? Że te osoby też mogą atakować. Ale summa summarum Wy będziecie na wierzchu.
Natomiast w przyszłości pokazuje się królowa kielichów, już taka bardziej właśnie miękka, kobieca energia, przyjmująca, a więc bardzo fajnie, więc też myślę, że właśnie te emocje tutaj mogą mieć duże znaczenie. Oczywiście może też u niektórych pojawić się osoba o cechach tej królowej kielichów, taka łagodna, kochająca bezwarunkowo. Oczywiście, czy to, tak jak mówię, czy to wasza energia, tak? Takiej miłości bezwarunkowej do siebie, do innych ludzi. Oczywiście ta miłość bezwarunkowa też może być trudna, bym powiedziała, tak? Ponieważ to, że nam się na przykład wydaje, że właśnie dajemy z siebie wszystko, tak, tej drugiej osobie, że właśnie otaczamy ją opieką, uwagą, czułością, to nie zawsze musi być tak samo jakby odbierane przez tą drugą osobę, tak? Więc to też jest takie subiektywne, pamiętajmy, że nie zawsze ta miłość jest taka, jakby mogła nam się wydawać, taka idealna, taka bez żadnego po prostu zarzutu, tak? Ona też w tej energii no, mogą się kryć jakieś takie niuanse, tak? Bo tak jak mówię, no nie każdy miłość bezwarunkową w ten sposób widzi, chciałby ją i tak dalej, więc też tutaj miejmy tutaj na uwadze to, tak? Natomiast karta rada, to mamy tutaj dwa denary, tak? Żeby utrzymywać też rzeczy, żeby panować nad dniem codziennym, tak? Żeby to wszystko utrzymywać, żeby iść mimo na przykład jakiegoś natłoku, tak? Obowiązków, żeby sobie dawać radę, żeby iść do celu, tak? Oczywiście też warto przyjrzeć się swoim właśnie działaniom, żeby zobaczyć po prostu, czy te działania faktycznie prowadzą Was tam, gdzie chcecie. Też może właśnie, jeżeli chodzi o rutynę, też może trzeba dokonać jakichś zmian, tak? Jeżeli właśnie nie możecie dojść tam, nie możecie dostać tego, czego pragniecie, to może jednak trzeba coś zmienić. Oczywiście ta zmiana nie jest prosta, tak? Bo jeżeli ktoś, nie wiem, ma, nie wiem, czy 20, czy 40 lat, tak? I przez tyle lat robi coś tam w jakiś sposób i się przyzwyczaił, no to ciężko jest z tego wyjść, tak? Więc tutaj no, ważne jest, żeby przyjrzeć się tej codzienności, czy te działania właśnie prowadzą Was tam, gdzie chcecie, tak? A jeżeli nie, no to trzeba popracować nad tym. Na pewno nie jest to łatwe. Nad tą właśnie rutyną, nad sposobem działania, reagowania na pewne sprawy. Natomiast środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako król mieczy, a więc myślę, że tutaj osoba ta będzie w sytuacji takiej, w której będzie to wymagana ta energia, czyli podejmowania decyzji ważnych, takich życiowych, które będą miały duże znaczenie też w przyszłości. Więc fajna energia. Dobrze, że ona się pokazała, tak, że jeżeli właśnie jakieś decyzje ta osoba ma podejmować, to fajnie, że właśnie w tej energii Króla Mieczy. Oczywiście jest to surowa, też trzeba powiedzieć, ta energia, tak? Ona tutaj nie ma tego serca, tu jest sam umysł. Najlepiej, żeby właśnie te energie, jak jest królowa, król oczywiście, żeby jak najlepiej je wykorzystać, tak? Ale tak jak mówię, to, że pokazał się król mieczy, to też zależy od tego, jacy jesteśmy, tak? I takie będą też te decyzje tego króla mieczy. Oczywiście myślę, że ta osoba będzie się bardzo starała w tym czasie, tak? Żeby one były jak najbardziej dojrzałe i trafne, tak? Ale to też zależy już o indywidualne to są sprawy, od tego, jakimi jesteśmy po prostu ludźmi.
Natomiast jako trudność pokazuje się siła, czyli może tutaj albo brakować po prostu normalnie siły, energii, albo też po prostu, wydaje mi się, i to chyba to będzie najbardziej trafne, że panowanie nad tą siłą, tak? Żeby właśnie panować nad emocjami, też panować nad wyrażaniem swoich potrzeb, uczuć, emocji, tak? Żeby to wszystko nad tym panować, tak? Żeby ta siła pomagała, a nie szkodziła, tak? Żeby nie wymuszać niczego od innych ludzi, tak? Żeby też zwracać uwagę na te żądze, jakie mamy, tak? Bo też tutaj siła o tym mówi. Więc mogą tutaj być właśnie w tym obszarze jakieś kłopoty. I żeby też reagować adekwatnie do sytuacji, więc tutaj to jest bardzo ważne. Więc tu tak jak mówię, przyjrzeć się tym obszarom, ponieważ jeżeli właśnie macie z tym kłopoty, no to też właśnie nad tym trzeba popracować. No też właśnie te dwa denary, tak, czyli właśnie też przyjrzenie się tej codzienności. Może tutaj właśnie w tym obszarze trzeba coś zrobić. Natomiast jakie pokonać, tak, tu mamy trzy miecze. Może trzeba coś zobaczyć wyraźnie, tak, zdiagnozować, tak, nie wypierać tego. Właśnie po to, żeby pójść później do przodu, żeby sobie coś po prostu odpuścić, tak, już, żeby zakończyć właśnie jakąś sprawę. No, jest to na pewno proces taki bolesny, tak, czasami nie chcemy czegoś widzieć, ale myślę, że właśnie warto jest tutaj spojrzeć po prostu na to obiektywnie, tak, i nie wypierać tego, więc to może być też bardzo pomocne właśnie też, żeby okiełznać tą siłę, tak, żeby tutaj właśnie odblokować te obszary. Tutaj wynik czy Rada, mamy pazia kielichów. Myślę, żeby idąc przez cały ten proces, tak, żeby nie zamykać serca, żeby jednak zachwycać się otoczeniem, ludźmi też, być właśnie otwartym na te wszystkie doświadczenia emocjonalne, które Was czekają, żeby mieć w sobie tą świeżość, ten entuzjazm tego pazia właśnie kielichów. I tak jak mówię, żeby zachwycać się też małymi rzeczami. Więc tutaj tak bym to widziała. Oczywiście też może to być osoba, czy dziecko, czy partner, partnerka, właśnie o tych też cechach takiego właśnie zachwytu, lekkości, więc też myślę, że fajna energia, bo też wtedy można się podpiąć troszeczkę pod nią, tak, ta osoba też może właśnie jakoś pociągnąć za sobą, tak, tą świeżością, tym entuzjazmem, więc też może wprowadzić tutaj w ten proces dużo też takiej lekkości. A wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją i zobaczymy, co tutaj będzie chciało się jeszcze dla Was pokazać, jakie dopowiedzenie. Dobrze, i to będzie ta. Śpię spokojnie, budzę się wypoczęta, pełna energii i entuzjazmu. Życie mnie wspiera. Myślę, że bardzo pięknie. Myślę, że to jest takie jeszcze podkreślenie tej energii, żebyście właśnie w sercu mieli tego pazia w sobie kielichów. Właśnie sen bardzo ważny, tak? Żeby czuć spokój w sercu, tak? To wtedy jak czuje się spokój też w sercu, no to ten sen jest spokojny. I też właśnie dzięki temu człowiek się budzi wypoczęty, pełny energii, entuzjazmu i pamiętać właśnie, że życie wspiera i zachwycać się tym życiem, tak? Małymi, małymi rzeczami. Więc jak trzeba, to mówię, jakąś korektę tutaj trzeba zrobić. Jesteście na dobrej pozycji. Jeżeli jest coś trudnego, to po prostu nie wypierać, zaakceptować to, najwyżej popracować nad tym, też nad tą siłą. W sumie bardzo ciekawe macie to czytanie, tak? Też sporo tutaj pracy właśnie jest, tak? Możecie wzrosnąć.
Tak wygląda czytanie dla wagi na październik 2021 roku. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!